Witam Was w moim kolejnym odcinku. W tym odcinku pokażę Wam, co królikom daję w południe. A więc zaczynajmy. Tutaj już trochę zostało resztki z tego, co im dawałem rano, ale jeszcze im dam trochę. Tą samicę okociła mi się pierwszego stycznia. Ma ich siedem. Takie oto kolory są, wyszły śmieszne. Tutaj jabłka damy, dwa jabłka, marchewkę i buraka też damy jej. A dwa może buraki damy takie małe. Samica ma dużo, więc mleka musi mieć. Czy musi dużo dostawać do jedzenia. Dalej następne. Tu samicę mam. Barana francuskiego, jeszcze uszy nie oklapły. Też trochę zostało jej tego jedzenia, ale też się jej da. Jabłka i marchewki. To jest samiec. Wiek około trzy miesiące. Też mu trochę damy do jedzenia. Ładny samiec, taki kolorek śmieszny wyszedł, podpalany, brązowy. Następna jest samica. Baran francuski. Wiek pół roku, coś takiego. Jest taka spokojna. Też jej damy jabłka, buraka i trochę marchewki też damy. No i wystarczy.
To samice. Okociła mi się tak gdzieś yy, półtora tygodnia temu. Takie małe wyszły po niej. Jest ich osiem sztuk. Ładnie się chowają. Też dam jabłka. No to tak drapie śmiesznie. Nie wiem czemu, ale chyba broni małych. Tak mi się wydaje. No bardzo dużo je. Może dlatego, że ty, tyle tych małych ma pełno. Damy jeszcze więcej jej. No tutaj pije. Tutaj samca. Wiek cztery miesiące. cztery, może trzy i pół. Coś takiego to jest. Młodziutki samczyk. Też mu damy marchewki trochę. Starczy, bo on dużo nie je. Idziemy na dwór. Tutaj jest pomieszczenie, tak jak widzicie. Tutaj samice czasami się kociły. Zimno było, dlatego przyniosłem. Z tego powodu, że ciepło się zrobiło. To mam parę królików na dworze. Dokładnie cztery. Tutaj mam samicę japońską. Tak jak widzicie, trochę puchliwa jest, bo ponieważ jest kotna. Ma się kocić dziesiątego lutego. Coś takiego. Też jej damy trochę. Ojej. Tutaj mam samicę barana francuskiego. Ładna samica, też kotna. Ma się kocić dwudziestego piątego lutego. Coś takiego. Ona to też bardzo dużo je. Już mi się parę razy kociła, jest dobra samica. Też jej damy parę marchewek.
Tutaj jest samica. Niedawno ją kupiłem. Trzy miesiące temu. Już zakociłem ją. Termin wykotu piętnastego lutego. Też lubi trochę zjeść. Damy jej buraka jednego. Jabłka. Parę marchewek jej damy. Jeszcze jabłko jej damy jedno. Wystarczy jej. I tutaj samiec. Jest głowa hodowli. Dobry samiec. Też mu damy, bo on też dużo je. A to można powiedzieć, że nawet bardziej niż dużo. To jest wielki samiec. Młodziutki nawet, bo ma dopiero rok i miesiąc czasu. Ale bardzo dużo je. Damy, może tyle wystarczy. No i jeżeli wam się filmik podobał, to dajcie lajka i subskrybujcie.